Cześć! W tym filmie będziemy rozmawiali na temat tego, jak zrobić, bo kupujecie bazylię w sklepie, żeby ona potem była ładna. Kupujecie bazylię w sklepie i bardzo często jest tak, że parę dni u Was postoi, a potem zaczyna więdnąć, zaczyna żółknąć i szlak ją trafia. To jest ta brzydka bazylia ze sklepu. Możecie kupić jeszcze brzydszą czasami, ale w tym filmie dowiecie się, jak ją podlewać, co z nią robić, żeby wielki krzak z niej wyrosnął. Czyli teraz mamy bazylię biedną, która widzimy, że zaraz chce kopnąć w kalendarz, bo już coś ją zaczyna męczyć. Ona była kupiona około pięć dni temu w sklepie. No już można by powiedzieć, że widać, że zaraz szlak ją trafi. W tym filmie dowiecie się, co zrobić, żeby zawsze mieć, raz kupicie bazylię, nie? Raz w sklepie kupicie bazylię w doniczce, taką mniejszą czy większą, nieważne, i będziecie już zawsze mieli bazylię w domu, wielki krzak bazylii, będziecie mogli ją do zup, do sosów, na kanapki i tak dalej stosować, dlatego że ona zawsze będzie piękna, wielka, zielona, soczysta. I w tym filmie dowiecie się, jak to zrobić, żeby ona była piękna i na końcu będziecie też widzieli tego efekt. No i co potrzeba, żeby ta bazylia była ładna, mianowicie no musicie wziąć większą doniczkę, to jest przede wszystkim najważniejsze. Czyli teraz dopasuję sobie, w którą donicę bym ją wsadził, trochę większą. Każda z nich jest większa niż ta obecna. Czyli jak macie bazylię w doniczce, to najlepiej tą bazylię sobie z doniczki. No i widzicie, że już korzeń jest przerośnięty, czyli inaczej mówiąc, praktycznie już jest sam korzeń, nie? Więcej jest korzenia niż, niż ma ziemi ta bazylia, dlatego ją szlak już praktycznie trafia. Czasami jest też taki problem, że w tym ziemi już bazylii jakieś mogą muszki, na przykład te ziemiórki się zalęgnąć i też ją szlak trafia, wtedy całą ziemię musicie wypalić. Nagrałem o tym inny film, jak coś męczy waszego kwiata, jak się pozbyć z niego robactwa. Widzimy, co jest problemem, mianowicie nie robactwo, tylko przerośnięty korzeń, czyli przede wszystkim musimy przesadzić tą bazylię do czegoś większego, żeby jeszcze miała zdolności rozwojowe. No i teraz bardzo ważna informacja dla Was, mianowicie jest taka, że w zasadzie jak sobie tą bazylię byście posadzili na ogródku, czyli tak na końcu gdzieś, na końcu kwietnia, najlepiej na początku maja, jak macie oczywiście działkę czy ogródek, to posadźcie sobie bazylię kupną w ziemi. To szybko zauważycie, że ta bazylia wywali Wam takie wielkie krzaczysko, nie? Ogromny krzak się z niej zrobi, oczywiście krzak taki miękki, nie? Ale ogromna kępa się zrobi bazylii, zawsze będziecie mieli mnóstwo bazylii, będziecie mogli suszyć swoją bazylię, zbierać i na zimę będziecie mieli własną bazylię. Dlatego, że w ziemi ona wyrośnie się, ukorzeni i nawet jej przed zimą nie musicie wykopywać, dlatego że mocno się bazylia ukorzeni, to na drugi rok po zimie znowu wyrośnie z tego korzenia nowa bazylia i będziecie mieli zawsze na działce własną bazylię. Ale jak nie macie działki, nie ma problemu. Pamiętajcie, bazylia jest to taka roślina jak każda inna roślina. Ona z reguły jest jednoroczna, ale oczywiście też wieloroczna, więc jak ją dobrze zadbacie o nią, ona będzie wieloroczna i będzie super. Jak stworzycie dla niej duże siedlisko do tego, żeby się rozwijała, to ona będzie coraz większa i coraz ładniejsza. Czyli nie będę ją wsadzał do trochę większej doniczki, dlatego że zaraz znowu korzeń przerośnie i znowu będzie ona marniała, tylko od razu ją posadzę do doniczki dużo większej, żeby długo mogła się rozwijać, dużo, żeby ona mogła nowa narosnąć i była wielką kępą. Jak sadzić bazylię? No to nic Nic prostszego. Wyciągacie ją z doniczki, jeżeli widzicie, że jest robactwo jakieś tam i coś ją gryzło, to pamiętajcie, najpierw byście musieli to wszystko pod prysznicem z jej korzonków zmyć. Czyli tylko wtedy, jak ją robaki by gryzły i byście widzieli, że coś tutaj się rusza, coś tu żyje, to byście musieli pod prysznicem wszystką ziemię wypłukać, wszystkie robactwo i w nowej wypalonej ziemi ją posadzić. Natomiast jak widzicie, że problem jest tutaj przede wszystkim w tym, że korzeń przerósł, bazylia się sama już dusi, no to musicie ją przesadzić do nowej ziemi. No dobra, otrzepałem ją i teraz po prostu jeszcze jedną rzecz zrobię. Trochę ją tak jakby porozrywam, czyli trochę te jakby korzenie, no trochę jej krzywdę może by się wydawało, że zrobię, ale tak naprawdę jej pomagam, czyli ją trochę od spodu rozrywam tą bazylię, dlatego że bardzo mocno się te korzonki w niej zbiły i te korzonki już ją samą mordują. Czyli po prostu musicie ją tak trochę te, te korzonki, o tak jak widzicie, ja je trochę rozrywam, przerywam i ona się od nowa jakby troszkę częściowo ukorzeniała. Nie była tutaj taka mocno zbita, że szlak ją po prostu trafia, bo sama się ona już od siebie dusiła. Czyli trochę ją przerywam w korzeniach. Następnie co robię, to do dużej donicy wsypuję na spód ziemi. Oczywiście ziemia typowo kwiatówka. Nieważne jaka ziemia, ważne, żeby to była ziemia torfowa, czyli normalna ziemia. No i wsypałem jej tyle, że powiedzmy sobie do jednej trzeciej wielkości donicy. I następnie robię w niej taki trochę dołek, czyli większość ziemi obsypuję na bokach, żeby na krawędziach się utrzymywała. No i powstało takie zagłębienie, taki dołek. I następnie wrzucam do niego, do niego tą bazylię, którą miałem. A kolejna czynność to po prostu dosypanie ziemi, żeby wyrównać tą ziemię i bazylia była posadzona w większej doniczce i obsypana dobrze ziemią. Następnie tą bazylię, jak już wsadzam do większej doniczki, to trochę tak jakby dociskam do tej ziemi. No i oczywiście ją równo wszędzie obsypuję, żeby ją otaczała ziemia. Trochę tą ziemię też ubijam. Nie przejmujcie się tym, jak złamiecie jakąś tam jedną gałąź, dlatego że to bardzo szybko odrośnie. Jak już przesadzicie ten kwiatek, on zacznie kwiatek. Jak już przesadzicie te zioło, to on ponownie zacznie rosnąć. Obsypaną ziemię, jak już dodaliśmy, to tą ziemię tak ubijmy trochę, żeby ona była taka twardsza. No i dobra, i bazylię posadziłem w większej doniczce, jak widzicie, jest w dużo większej donicy niż była wcześniej. Ona dalej jest marna, czyli teraz jak ją przesadziłem, to jest ważne to, żebym ją podlał. Czyli zaraz ją podleję, no i tyle, ona będzie stała i powiem Wam, zacznie już odżywiać bardzo mocno, zacznie rosnąć. Zapamiętajcie, jak ona wygląda teraz, mianowicie jest taka już widać, że żółknie, już ją widać, że marnieje, więdła. No i przesadziliśmy ją dzisiaj i zobaczycie, jak odżyje, jak dużo większy się zrobi jej kwiat, dużo zdrowszy. Im większą doniczkę ją posadzicie w domu, tym większy krzak narośnie, będziecie mieli więcej bazylii. Z czasem będzie tak, że te korzenie znowu będą zżerały tą ziemię i zostanie więcej korzenia niż ziemi.
Wtedy pamiętajcie, wyciągacie bazylię tak jak rozsadzacie kwiaty, jak przesadzacie typowe kwiaty, czyli po prostu przerywacie ją na części, możecie w osobne doniczki ją sadzić, albo te słabsze, powiedzmy sobie, pędy wywalić i zostawić te najmocniejsze, dodatkowo dodać ziemi i znowu będzie wielki krzak rósł. I tak w nieskończoność raz kupicie bazylię i możecie ją hodować, potem wielki krzak, zawsze piękny, zdrowy w domu. No i po przesadzeniu bazylia, jak widzicie, minęło tych siedem czy osiem dni od jej przesadzenia, zrobiła się znacznie większa. Ona była jeszcze większa, tylko już z niej urwałem kilka gałęzi do takich szczepek. O tym osobny będzie temat, dlatego że od teraz tylko raz wystarczy, że w życiu kupicie bazylię, tylko raz kupicie w sklepie bazylię, krzaczek i już nigdy nie będziecie musieli kupować bazylii, bo w tym filmie kolejny, który nagram, nauczę Was, jak robić, że bazylia Wam się nigdy nie skończy. Będziecie mieli nieskończoną ilość bazylii w domu i ona nigdy nie zdechnie i zawsze będziecie mieli nową, świeżą, piękną, zieloną bazylię. Tylko jeszcze powiem o bazylii, jak już Wam krzaczek, jak już Wam roślinka spora wyrośnie, to powiem Wam o bazylii, jak o nią dbać. Dobrze, jak oczywiście byście ją chociaż raz dziennie spryskiwali wodą na listkach, bo ona to bardzo lubi. I dobrze też, jak nie będziecie ją przelewali, tylko podlewali. Najlepiej jak już korzonki wystają, to od spodu, lub jak nie wystają, to ją zanurzali, żeby sobie pociągła wody od spodu. W uprawie bazylia jest bardzo prosta. Po prostu jak macie już jakąś tam sadzonkę, czy kupujecie gotową, to pamiętajcie, przesadzacie ją do czegoś większego i bazylia będzie cały czas się narastała nowa, jak będzie miała, powiedzmy sobie, nowe miejsca do rozwoju, czyli korzenie nie zdominują całej doniczki, tylko jak jeszcze będzie tam jakaś ziemia, to na ciągle będzie narastała nowa. Ale też musicie wiedzieć o jednej rzeczy ważnej. Bazylia oczywiście jest i jednoroczna, i niejednoroczna, czy jednosezonowa, jakby to się kolwiek nie chciało nazwać. Chodzi o to, że bazylia w domu z reguły będzie inaczej się zachowywała niż w ogródku. Jak sobie w ogródku posadzicie na wiosnę, kiedy już nie będzie przymrozków, bazylię, to Wam wywali wielki krzak. Taki wielki krzak bazylii będziecie mieli, że będziecie mogli ją cały czas szatkować i ona będzie nowa narastała bez przerwy i jak dobrze się ona ukorzeni, czyli dosyć głęboko, to nawet jak przyjdzie przyszła zima, to jej nie zmęczy i po zimie ona znowu odżyje i znowu będziecie mieli wielki, ładny krzak. Oczywiście musicie na zimę ścinać te suche już pędy. Natomiast w domu bazylia troszkę się inaczej będzie zachowywała, dlatego że siedlisko ma bardzo mocno ograniczone, czyli do doniczki. Więc jak ona już w pewny moment przerosła, no to jak ją ob- obcertolicie, no to zostanie i tak stary korzeń, nie pozwoli się rozwinąć nowym sadzonkom, nowym pędom bazylii, bo będzie za dużo korzenia. Więc bazylia w domu w zasadzie prawie zawsze będzie musiała być wymieniana, czyli nie kupujecie nowej bazylii, tylko będzie o tym ten nowy film, co zrobić, żeby mieć zawsze świeżą, piękną, dużą bazylię. Ale Wam zdradzę już sekret tutaj, czyli jak ta bazylia już widać, że już nie ma, siedlisko jest zajęte korzonkami, no to wtedy już w pewnym momencie nie będzie sensu jej e, przesadzać do większej doniczki, dlatego że zysk z tego, powiedzmy sobie, nowych pędów nie będzie taki duży. Więc wtedy tą bazylię dobrze by było e, ją całą ściąć, te łodygi. Jeżeli chcecie wykorzystać tą ziemię, to jest spoko. Możecie ją na przykład wygrzać w piekarniku, czyli jakby wypalić te korzenie bazylii, zmieszać z świeżą ziemią i te bazylii stare korzonki, jak będą już poćwiartowane, Zszatkowane, to przecież to będzie naturalny nawóz dla, nawóz dla przyszłej bazylii. No i co robić? Skrótowo mówiąc, osobny, mimo że to film będzie, to i tak to zdradzę dla Was tutaj też. Mianowicie yy, urywacie taką, o tutaj taką jeden pęd, czy jakby to nazwać, jedną łodyżkę bazylii, wkładacie ją do y, słoika, szklanki z wodą i ona sobie z czasem korzonki puści z tego y, właśnie odnogi. I wtedy te odnóżki, bo tu mam kilka ich, trzy w tej i tam jeszcze w kilku innych słoiczkach też mam kilka, dlatego, bo to był większy, gęstszy krzak po przesadzeniu. Z tej czasu jak ta bazylia już przerośnie i będę widział, że już z niej nie da rady wydoić niczego nowego, to wtedy będę musiał zlikwidować, czyli wyciąć stare pędy, które one zaczną już żółknąć. Powiedzmy sobie nożem pokroić tą ziemię w środku, czyli jej korzenie pokroić, poćwiartować. Mogę wypalić tą ziemię, jeżeli byście mieli problem z ziemiórkami, muszkami i czymś takim, dla wszelkiego spokoju. I wtedy wsadzacie, dodajecie nowej ziemi i dodajecie trochę nowej ziemi i wsadzacie te pędy, które jeszcze miałem, nie mam ukorzenionych, ale jak już się ukorzenią, wsadzacie je do ziemi, no i macie wtedy nowy wyrost bazylii świeżej, która będzie rosła, będzie wielkim krzakiem, parę miesięcy u Was będzie stała, będzie się rozwijała coraz bardziej. No i po tych paru miesiącach, jak Wam znowu ten krzak już będzie przerośnięty, przekorzeniony i nie będzie sensu go jeszcze do większej donicy ładować, bo no środek by był za bardzo już, powiedzmy sobie, przerośnięty, to znowu nowe szczepki wkładacie z dosypkiem ziemi do tego i znowu Wam piękne krzaczki wyrastają. Do takiej doniczki ja bym nie wsadzał jednego szczepu, tylko centralnie jeden i trochę po bokach, nie całkiem bokach, tylko żeby stworzyć taką wielką kępę, to zawsze trzy cztery szczepy do jednej takiej doniczki. I tym sposobem będziecie mieli zawsze po prostu wiecznie świeżą, wielką, piękną bazylię, którą będziecie mogli skubać i dodawać do różnych potraw. Taki cykl życia będziecie jej cały czas robili. Z mojej strony to tyle na ten temat. Dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że zasubskrybujecie kanał, dlatego że dużo różnych ciekawych filmów nagrywam i że polubicie. I wiedzcie, że dla mnie bardzo ważne są wasze komentarze. Nieważne, czy zadajecie mi pytania, czy cokolwiek piszecie dobrego, złego. Komentarze są naprawdę miłe, jak do mnie je piszecie. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na następne. Trzymajcie się. Cześć!